Cześć, witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dziś pogramy sobie z SU-76D. Jest to nowy czołg premium, który był do zdobycia podczas ostatniego eventu. No. Dobra, rozwalony. Dobrze. Puma. Rozwalona. Do kogo znowu goś strzelił? Dobra, nikogo tutaj nie widziałem. Coś tutaj wybuchło. Widzę, widzę. Jedzie, jedzie, jedzie. Krytycznie tylko. No to są żarty. Dobra, tutaj będzie dwóch gości. Muszę szybko się przedostać. O, jedzie jeden. Dobra, <laughs> nie zabiłem go nawet. Ja. Dobra, ale za tego już zabiłem. Tam szkoda, że tamtego chociaż nie trafiłem. Bo bym miał asystę. Dobra, tutaj po prawej. Dobra, dobra, dobra. Wszystko widziałem. Dobra, jest, siadło. To było ryzykowne, ale się opłaciło. To gość pewnie w O, już tam, ajajaj. Po hamulcach. Dobra, wycofał się. Pojawia się znowu, pojawia się. Dobra, ładnie siadło. O. Tutaj gość na blisko gdzieś jest. Weź przejedź, Crusader. Okej, widzę go. Tu jeszcze jest. Tutaj artyleria w takim razie na szybko. Weź daj mi tutaj. Ładnie, ładnie, w dwójkę ściągnęli. W dwójka niefajny przeciwnik na pewno. Sztuga mogę spróbować dojechać. Ta, sztuga biorę na łeb. To walę. Dobra, sztuk wzięty. Ta F2 była najgorsza. No moja artyleria mi tutaj trochę uszkodziła czołg.
Serio? Dla drzewa się tego pozbędę. Żebym więcej widział. O. No i teraz gościa widzę. F1. Ej, no nie przycisnę się? Za gruby jestem. O, kurde, jak Mariusz Pudzianowski.
Polska górą!
Nie zmieszczę się, to rozwalam to, przez co się nie zmieszczę. Normalne chyba. O nie, tam, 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 tam. Tutaj. Dobra. Mhm, dobrze, dobrze. TZF rozwalone. Ładnie, ładnie, chłopaki. Znaczy jeden w sumie. Jeden jest ze mną, ale ładnie, ładnie. O, nie wiem, jakim cudem gość mnie nie zabił. Pinkalamy. W podskokach. O, kolejny. Kolejny. No naprawdę. Dwa razy otarłem się o śmierć tym czołgiem już w jednej bitwie. Nie widzę, to jest przerażające. Słyszę, ale nie widzę, no. Jest, dobra. Jeju, jak gość się ustawił. Już, po tobie. Totalnie go nie widziałem. W pierwszej chwili. Słyszałem cały czas, ale no widzieć nie widziałem.
Oh, sorry. Sorry. Oh, I'm sorry. Don't hurt me. Sorry.
Właśnie, no. Zabić mnie mój chciał. Ty, bo ja tutaj jest... Jezu. <laughs> Ja jadę... Gdzie ja w ogóle jadę? Przecież jak tam są punkty, a tutaj jest nasz spawn.
Dobra. Nie ma. Nie ma takiego bicia. Na blisko coś tutaj jest. Szybciej, szybciej. Tak odrobinkę szybciej. Tam do kogoś strzela Sherman. Podjedźmy. Może coś zobaczę. No tamtąd, dobra. Sztuk. I po hamulcach. Ble. Poleciał pocisk sobie. Ty, ale nie widzisz mnie? Kierowca, no spoko. Zawsze git kierowca nawet, no. Okej, trochę niżej, milimetry, można powiedzieć. O ja. Jest, dobra. Ładnie siadło w niego. Dobra, tam już ktoś znowu stoi na tej górze. O, dobra, wychylił się. O! Ale strzał. O, jest, jest, jest. Ładnie. Przez palmę. No to dobra, tak ogólnie podsumowując ten czołg, nie jest wart. Moim zdaniem lepiej sobie, jak macie ten jeden zielony, że możecie kupić sobie z tego warsztatu czołg albo statek, to moim zdaniem lepiej statek niż czołg, bo ten czołg, no chyba że nie macie wyekspionej całej Rosji, no to wtedy może ten czołg lepiej. Ale tam do trzeciej ery, jak nie macie Rosji wyekspionej, no to lepiej wtedy czołg. Ale ogólnie rzecz biorąc tak.
Jest wolny, działo jest, przebija niby prawie wszystko, tam czasem z tym Shermanem 105 ma problem. Wszystko cię na strzała zabija, dosłownie. Może tam jedynie działa przeciwlotnicze, ale to wiadomo. I no naprawdę nie jest moim zdaniem wart, żeby go brać. Nawet jak chyba, że później jak będziecie chcieli sobie odsprzedać, myślę, że może osiągnąć większą cenę niż statek, przez to, że to jest czołg, ale jest na 2-3, znajduje się tu, więc żeby wyekspić sobie to, tutaj to i trzecią erę, no to jak najbardziej. Ale jak już macie czwartą erę, to nie. Co, do zobaczenia w następnym filmie. Jest, mogę artylerię na B spuścić. Puszczamy tam na to B artylerię. Już. To już nie jedna poszła. Ale to jeszcze moja do kolekcji. Dawać punkty.